Obojętnie z którego zacznę i tak będzie dobrze. Kierowca, fan Łukasza Budowlańca, <laughs> mówi, że oglądał. Hej, zobaczcie. Kupiłem betoniarkę, kupiłem tak na próbę trzy worki cementu, kupiłem dwa worki wapna. Nie będę używał plastyfikatorów, potem Wam powiem dlaczego i udostępnię chyba w linku na dole taki ciekawy film, który mnie przekonał do tego, żeby tych plastyfikatorów nie używać.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Budujemy nowy dom. Dobra, próbujemy, co będzie, to będzie. Palę betoniarkę. Dobra. Kurwa mać.
Dzień dobry, Grzegorz z tej strony, tą betoniarkę dzisiaj od pana kupiłem. Mam tylko jedno pytanie. Y, czy ja coś źle robię, czy jakiś jest patent na włączanie tej betoniarki, żeby tego guzika nie trzymać? Bo jak go puszczam, to ona się wyłącza, wyłącza po prostu. Coś...
Przytrzymać się i on powinien złapać automatycznie sam dalej.
No to jak puszczam, to znaczy jak naciskam, to ona tylko w momencie, kiedy trzymam ten przycisk, jest włączona. Tak dzwonię zapytać, bo może coś źle robię, może jest jakiś, nie wiem, że jest na to jakiś sposób.
Nie, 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 nie. Powinno się przytrzymać, ten, mocniej wbić i on powinien się utrzymać na tej zasadzie.
Dobra, próbuję. Spróbuję jeszcze raz. Dobra, odpalam agregat, zobaczę, bo na razie co puszczam, no to ona się po prostu rozłącza, nie? Dobra, jak coś to będę dzwonił. Dobra, no to do usłyszenia. Dobra, poszedłem w tą zaprawę robioną samemu. Kupiłem na O L X-ie betoniarkę. Zobaczcie, takie cudo, sto sześćdziesiąt pięć litrów. Betoniarka, jak ona się nazywała? E, a Altrat, tak? Altrat sto sześćdziesiąt pięć. No i w, w, po, tych ogłoszeń z betoniarkami sezon się zaczyna. Nie było zbyt wiele, tam chyba z pięć czy z sześć. Wszystkie te betoniarki wyglądały jak psu z gardła wyjęte. No po prostu przepracowane betoniarki w cenach tam od tysiąc, od tysiąca do dwa tysiące złotych, zależy od pojemności mniej więcej. I no jak zobaczyłem, zobaczyłem tą, to oszalałem, nie? Pomarańczowa, po prostu Bentley Continental wśród tych betoniarek dostępnych w tym czasie na tym O L X-ie. I mówię, jadę, biorę. Facet wystawił ją za tysiaka. E, napisałem do niego wiadom-, wiadomość na O L X-ie, że za siedem stów zabieram. A gość odpisuje, że w porządku. <laughs> E, betoniarka była do odebrania za miastem koło tam dziesięć kilometrów. No i zapłaciłem za nią siedem stów. Przywiozłem ją tutaj na budowę. Po drodze jadąc już z tą betoniarką kupiłem i cement, i wapno. No ale przyjechałem, porozstawiałem wszystko, wziąłem agregat, odpalam, a ta betoniarka działa tylko wtedy, kiedy ten guzik jest wciśnięty. Jak wciskałem zielony guzik, to to działało. Znaczy jak go trzymałem, bo jak go puszczałem, to betoniarka przestawała się kręcić. Dzwonię do tego gościa, pytam, może coś źle robię z tym włącznikiem, może go tam trzeba, nie wiem, przytrzymać, czy wcisnąć, przechylić. Ale facet tak w miarę uczciwie na początku tam próbował zagadać, że jeżeli chcę, to mogę ją odwieźć, on mi odda pieniądze.
Albo zaproponował rabat z tych siedmiuset złotych. Więc oddał mi jeszcze sto pięćdziesiąt złotych, a ja tak no właściwie na pałę po prostu zamówiłem ten włącznik. Udało mi się gdzieś tam na Allegro bez, bez problemu go znaleźć. Włącznik kosztował pięć dych. No i zamontowałem go i wszystko działa, ten stary do wywalenia, betoniarka się kręci. Pani jeszcze użyła zwrotu, że to właściwie, że rozumie, że to jest koniec roszczeń, więc spodziewał się, że jeszcze może coś być z tą betoniarką nie tak. Mam nadzieję, że to tylko ten włącznik i że obciążona będzie kręcić e, tak jak trzeba. No i w związku z tym murowaniem zrobiłem też małe zakupy. Kupiłem sobie trochę rękawiczek, bo to wapno podobno gryzie, a będę robił na wapnie, nie na żadnym plastyfikatorze. E, a czemu, to powiem już może podczas murowania, dzisiaj nie za bardzo mam na to czas. Kupiłem dwunastolitrowe wiaderko, które posłuży mi jako miarka i na początek trzy dwudziestolitrowe wiadra. Mam tu jeszcze jakieś wiadra, ale zobaczymy, jak będzie z wydajnością mojej pracy, bo jeśli e, będzie szło szybciej niż się spodziewam, no to tam jedno czy dwa wiaderka mogło być za mało. Parę złotych, pięćdziesiąt złotych te wiaderka kosztowały. No a dzisiaj przygotuję sobie to wapno, zaleję je wodą. Wiem już, jak to trzeba zrobić, bo wczoraj jak to wszystko porozkładałem, to właściwie <laughs> bo postawiłem betoniarkę, postawiłem agregat, wszystko odpaliłem, stanąłem, popatrzyłem na to. Jak zacząłem grzebać w internecie, jak ma wyglądać recepta na zrobienie tej zaprawy, to w... recept było kilka, ale brudny obiektyw. Recept było kilka i właściwie nie wiedziałem, którą mam wybrać. Chyba nawet dobrze, że ta betoniarka wczoraj się nie uruchomiła, tak miało być. Troszeczkę przesianego piachu, ale zamówię ten piasek od gościa. Nie chce mi się przebierać, a to się źle skończy, będę zaraz cały biały. Na razie mam wszystko trochę chaotycznie porozrzucane. Bo tak, tu mam piasek, tutaj zostawiłem wczoraj to, wodę, <laughs> może mam za krótki, sięga tylko tam, betoniarka stoi w garażu. Po tym piasku średnio mi się chce tą betoniarkę targać, więc jak zamówię przyczepę, tam ciężarówkę piasku, to powiem, że mi to wysypali tutaj, tu gdzie kapustogan leży, przy bramie, nie? I wtedy sobie będę wszystko robił przy garażu, a taczką na fundament przywoził. Tak chyba będzie najlepiej. A na razie nie będę teraz tego wapna tam tachał, a receptę na wapno mam taką. Znaczy wszystko będzie się opierać na dwunastolitrowym wiadrze. To też jest z podpowiedzi widza, który mi tutaj w połowie rzeczy, z którymi miałem problem, podpowiadał. Sam robił tak u siebie, że jedno dwunastolitrowe wiadro wapna będzie wsypywane do dwudziestolitrowego wiadra i zalewane wodą. I to nam posłuży jako ta jednostka wapna. Do tego będzie jedno dwunastolitrowe wiadro cementu i sześć takich wiaderek piasku. Wapno podobno żrące.
To trzeba zalać wodą i wymieszać. Przyjechałem murować, a nie mam metrówki.
Nie.
Trzymaj.
Ja się tego nie niosę.